O,
Siema widzę, dzisiaj gram w Grow a Garden.
O, jak zwykle Franek nagrywa.
Chłopakami.
Oliwierek dostał wiewiórek.
Ulala.
Franek, uda ci rakuna?
Niech najpierw się coś ukradnie.
Franek. Dobra.
A patrz, jaki wczoraj mi giant pinek on urósł.
Chyba sugara
Muszę zobaczyć, czy jest może mój traktorek.
Ruszać. Ruszaj
Franek ma coś za dziewięćdziesiąt milionów.
dwa basic.
Ale to mam słabe zasługi.
Tam to było.
I nawet jednej zasługi za milion.
No widzę, gdzie buduje się mój inny domek. Taki.
Chłopca nawet ściany nie ma. Restop za trzy, dwa, jeden.
No.
Nie mów mi nic, jest
Ja nawet nie jestem seed.
No coś fajnego.
Jestem gil.
I za trzydzieści milionów. Nie ma najlepszych.
śmieci.
Nie ma najlepszych zasług.
A w gil nie ma takich.
Koniec słabe zasług.
O, watermelon jest.
Takie.
Coś za pięćset pięćdziesiąt pięć milionów.
W tym sklepie?
Nie w tym innym.
A widzę, wykupimy oczywiście cały sklepik.
Kupiłem wszystko.
Jak
Uuu.
pięćdziesiąt pięć milionów! Ja bym...
No to dobra.
No, stop.
A gdzieś sobie coś pokraftujemy.
No tak. Ostatni raz do mnie Wojtek zadzwonisz,
Ile jeszcze do mojej zupki?
to zabiję zaraz.
No widzę, takie rzeczy musimy kupić.
O, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa.
Mam busów, to mi nie szkoda.
Moja zupka! Dzięki. Za zupkę.
Mam prośbę. Ktoś mi może dać mi jedno mango i...
Co to jest? Jasny, jasny, jabłko zrobiłem!
Ktoś może mi dać jednego kaktusa i mango?
Chłopie, ja zrobiłem jabłko!
Ja mogę ci dać kaktusa!
Chłopie, pana to! To moja zupa! To, to moja zupa.
Franek, chodź do mnie!
Dobra.
To jest
Jak mam w ogóle jakiegoś kaktusa, bo coś nie widzę.
To zbierz!
Candy apple!
Jedziesz? Jest.
Tu są przecież.
Mam! Masz!
To nie base, to kino.
Bo ja robię nowe nasiona.
A, ja już zrobiłem nowe nasze moje na drugiej farmie.
Antek, dasz mi jedno mango?
B.
Kogo to ogród?
Bo strasznie potrzebuję.
Mój.
Jest!
Nie mogę wejść do ciebie.
Co?
Mogłem wziąć garnek.
Ej, nie mogę wejść do sam do ciebie. O.
Ale chociaż mam kitsune
No tutaj chcą, a nie na samym wejściu. A to będzie na samym wejściu.
Gourmet chest. Nie ma już kitsune.
Dobra.
Gumy. Dobra, dam ci te mango.
To dobra, wszystko.
Nie, kaktusa. Kaktusa mango.
Nie. Mango już.
A, mango. Mango.
A tu.
Chodź do mnie.
Jestem.
Tu, tu.
No, ja zrobię zupkę.
Ale do mnie.
Ogródek?
Nie no, do mnie, ko mnie.
Ra.
Sprzedaj to. A znasz jakieś fajne te yy, receptury?
Twisted Tangle.
Co?
Twisted Tangle. Takie nasiona.
Ale,
Jeden y, kaktus nasiona bambusa, jeden kaktus y, owoc i jedno mango.
ale recepturę na fajną zupkę.
Nie.
No, no to wolę o, Aurora Dragon Fruit.
Tu sobie będzie mógł.
Co mój rakun robi?
Ja więcej nie jestem jednej rzeczy ciekawy.
Bawi się?
Mój rakun się bawi.
Co?
Mój rakun się bawi. Zobacz, co mój rakun robi. Znaczy twój. O, już nie, zeszedł. Bo bawił się tak, że wchodził sobie na Burning Buda i schodził.
Ja nie mam Burning Buddha.
Mówię sobie.
Nie.
Czy na nowej fali po prostu nie masz.
Co masz ciekawego?
Bo wziąłem drugą farmę.
Ja sobie ja muszę dokupić.
Dobra, mam moją najlepszą.
Ale to to
Mam moją farmę.
To jest lepsze.
Podajemy to.
Czemu nie tamty, tamty jest lepsze. W sklepie.
Paradise Egg! Paradise!
Serio?
Tak! Patrz! Oli takie jajo!
Lecę.
A to ty ma...
Krystian, poradaj ek, U T! Mi też na eku, U T! Patrz, co z niego jest! Kapibara nawet!
Ja kapibarę mam.
Nie twoje? No, ja bym bardzo chciał kapibarę.
Ja poluję albo na tam, jak to się nazywa, albo na papugę, albo na mimik oktopusa.
Kupiłem w ostatniej sekundzie.
Ja mam mimi.
W ostatniej sekundzie ja kupiłem.
Ja, po ile w ogóle daje moja nowa rzecz?
Ona za sześć godzin będzie. No to długo.
A ja się opłacę. Krystian, chcesz zobaczyć, ile daje moja nowa rzecz?
Co to jest?
Takie coś, taka jabłka.
Mm.
Da! Donata chcesz świnia.
Zabrała skrzynię.
A ja miałem.
Jezu.
dwa tysiące jeden.
Mm. No, wesy, które więcej dają.
No i widzę, pobudujemy nadal domek.
Mm.
Ja nie kupuję, no jeżeli ma farmę tą rzecz.
Ja też.
Ja, ja mam na drugiej farmie fajne zesy.
Ja na drugiej farmie też mam bardzo nie ma.
To to nie drugi. Ale się da mnie fa- da mieć farmę.
Nie.
Ja buduję trzecie piętro. Ile mam miejsca?
Sama kupa.
Dobra. sto szesnaście daję. Starczy mi na kolejne piętro.
Chyba dwie. Tak, dwie. A ty powiększyłeś sobie wszystko?
Co?
Można powiększyć sobie farmę, ja powiększyłem.
Pokaż.
Jedynie tutaj mi zostało do powiększenia, więc sobie powiększę.
Ile to się powiększa?
Idealnie. Teraz mam tak dużo miejsca, patrz, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
A jak się powiększa? Jak farmę, jak się farmę niby powiększa?
To twoja?
No.
To jaką jedyną masz.
A jak się powiększa?
Chodź do tyłu, na samym twojej bazy.
Nie jestem tu.
I teraz klikaj. Teraz patrz. A! Chodź tu najpierw. Nie. A, wiem już co trzeba zrobić. Idź tam.
Za tobą?
Tak, za mną. Tu. Ej, Franek!
Co?
Bo Krystian, u Krystiana nie da się powiększyć farmy. Co mam tu zrobić?
No bo można tylko kilka razy i potem trzeba czekać. A patrzyliście na koniec ogródka?
A tu coś jest.
Tutaj!
Ja tu, ja tu mam tabliczkę.
O to, yy, przytrzymaj tutaj.
I tak się powiększyło. Teraz chodź na drugą stronę. Czytaj też na tabliczkę. Masz taką tabliczkę? O tu.
Tak.
Okej, to chodź na drugą stronę. Najpierw tutaj też trzymaj.
Jednak nie będziemy gdzie budować domku.
I teraz chodź tu, bo ta jest najlepsza.
Ja buduję.
O, mam.
O nie!
Trzymaj.
Cztery miejsca mi zostały.
To jest to za Robuxy.
A, musisz poczekać. Ja dopiero dzisiaj kupiłem to. Wczoraj kupiłem inna, a dzisiaj kupiłem to. Witam, witam, jestem bogaty. To była rzecz pewnie.
O Boże.
No nie, bogaty na pewno.
No pewno, to.
Chcę drugą farmę, ta jest lepsza. Tutaj mam ozdobę.
A ja na tej mam ozdobę.
Patrz, a patrz na moją ozdobę.
Właśnie, ja sobie sobie
Obo są fajne do kupienia.
ja kupiłem już te fajne.
Co?
A chodzi ci o to?
Ty w ogóle ciężką.
Chodzi ci o to?
Ja takiej rzeczy nie mam. Za siedem minut mogę moje jajko otworzyć.
O.
Ile masz trylionów, bo jest siedemnaście? To trzydzieści.
Ja mam Divine Smoothie.
trzydzieści albo... Nie no, to, to coś mamy tylko. No i co to jest?
Jalapeno.
Powiem.
Crown Melon.
Co nawet te same zasy.
Trzy pumpingi. No i, i nic więcej.
Chyba jalapeno.
I marchewki.
Jalapeno.
Ja kupuję marchewy.
A nie, nie ma.
Patrz, mam idealne wejście. A, jest fajną. Ej, Franek, chodź zobaczyć, co tam.
Najwyżej kupimy cały sklep.
Też to mam.
Bo ja uwielbiam marchewki. Ale kiedy będą bambusy?
Antek!
Zakrychu.
Antek!
Zakrychu.
A będziemy w coś dzisiaj jeszcze grać?
Nie wiem.
Bo możemy pograć. Co sądzisz?
Nie wiem. Chłopie, mam pięć traktorów. Nie, sześć.
Ile?
Sześć traktorów mam.
Mo- Muszę do ciebie poka... An...
Ale pięć w ekwipunku.
Nie, pokaż mi traktorki.
Czekaj, tu. Tu.
Zje kamiennego nasiona.
Pierwszy, drugi,
Właśnie tego, taro flower.
trzeci. Więcej nie mogę postawić.
A, a będziemy mogli dzisiaj zagrać w budowanie samolotu?
No, nie wiem.
Bo to fajna gra. Ej, Antek! Mogę tą krustawkę?
Jaką? Dobra, już ci daję.
I nasza rzecz gdzieś robiła.
Czekaj. Masz.
Dzięki.
Proszę. Mam takie drugie drzewko.
Sześć minut.
To najdroższa rzecz w sklepie.
Dostałem krustawkę Donko.
Zaraz.
Idę po tak, idę chodzą po krustawkę. Bo o, mało. A to mało. Cztery minuty mogę sobie kupić.
To jest telefonu.
No.
A nie, to nie.
Jalapeno.
Serio? Franek!
Co?
Franek! Twój, twój rakus się źle spisuje. Patrz, co mi przyniósł.
A daj! Ja go zasadziłem.
A jest mój.
No dobra.
Co to? Co to było? Janek, co to było?
Nie wiem.
Fajne były dzisiaj karty. Jedno za milion, jedno za... Wy... Antek!
Co?
Weź swojego lisa z mojego ogródka!
Niech tam będzie, chłopie, nie wnerwiaj się na niego.
Jest! Szybko się zrobiło, ale się upasało.
Bo...
I teraz szybko kupię zwykłe jajko. Jej!
Masz
Jej, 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 jej.
To co?
Szybko, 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 szybko. Jej. I teraz idziemy tu. Tu chcę stworzyć. Ten, który
Na górze.
Jezus, jak chcę stworzyć, jak chcę stworzyć to, żebym mógł zrobić nasiona.
Tu. Masz pięć, pięćset koronów.
Y, teraz
Rychu, chodź do mnie na ogród.
jajko i daję to.
Ale to chyba będzie zaraz koniec tego odcinka niestety.
Teraz stworzyć. Ale dwadzieścia pięć minut wystarczy. dwadzieścia dwa.
No niestety będzie ten odcinek już kończyk, a więc pa pa widzowie, do następnego odcinka.